No dobra, Hornet na pokładzie, także zabieramy się za demontaż gaźników.
Gaźniki sobie wstępnie ogarnąłem z takiego powierzchniowego brudu, także możemy się wziąć za rozbieranie. I tu jest paliwo spuszczone z komór pływakowych. Powiem Wam, że troszeczkę brudu tutaj jednak się pojawiło, także, także to wystarczyło, żeby te gaźniki nie działały prawidłowo. Ale zobaczymy jeszcze, jak tam w środku to wszystko wygląda. Niektóre ze śrub już widzę troszeczkę zmęczone, ktoś tu z nimi walczył. Mam nadzieję, że, że uda się odkręcić w miarę lekko. No tu na, na pierwszym cylindrze najgorzej zmasakrowane te śruby. Ale dobra, zobaczymy, jak to, jak to generalnie nam pójdzie. I sobie odkręcimy tutaj. Tragedii na razie nie ma. Może już je kiedyś ktoś zruszył i mimo że są objechane, to nie będzie aż tak ciężko odkręcić tych śrub. Dobra. Zobaczmy, co to jest. No nie ma, nie ma tragedii, jest w miarę przyzwoicie. Ten brud, co chyba był na samym spodzie, to po prostu zleciał przy, yy, przy spuszczaniu paliwa tutaj z komór. <clears throat> Dobra. No myjeczka się przyda tutaj ewidentnie.
W tą stronę. No i nie w tą, i w tą. O, okej. No, membrany wyglądają bardzo ładnie. To się generalnie nie będziemy czepiać, bo jest naprawdę dobrze. Ok. Co jeszcze, co jeszcze?
No taki powierzchowny brud. Została nam jeszcze tutaj śruba składu mieszanki. Ja zawsze sobie sprawdzam e, po prostu ten kluczyk, ile było tutaj wkręcone, kiedy silnik w tym wypadku dobrze pracował. Sprawdzimy sobie. To jest tak. Jeden obrót, drugi obrót i pół, czyli dwa i pół obrotu były wkręcona śruba składu mieszanki. To też jest jakaś informacja dla mnie później, jak będę składał, chociaż sobie jeszcze zerknę w serwisówkę, jak to tam jest dla tego modelu przewidziana. I tutaj nie zapomnijcie, to jest zawsze taki o-ring, albo czasami dwa, żeby się ich e, tutaj pozbyć, bo później gdzieś wam to padnie, o, ładnie, łącznie wypadnie, to będzie kłopot. A tam jeszcze jeden taki o-ringek, ale to już nie będę z wami. Dobra, słuchajcie, jeden gaźnik wstępnie rozebrany, przygotowany. Yy, już nie będziemy tego nagrywać, ja rozbiorę całą resztę, przygotuję, wrzucę do myjki, poskładam i będziemy się już po prostu widzieć na, na próbie uruchomienia już po, po złożeniu i na mm, synchronizacji tutaj gaźników. Także to na chwilę obecną na tyle. Gaźniki mamy już zamontowane, wakumetry od razu już są podpięte. Yy, silnik rozgrzany, także palimy maszynę i przystępujemy do, do synchronizacji.
Jest perfekt. No to pracę przy Hornecie mamy zakończone. Gaźniczki wymyte, złożone, zsynchronizowane. Także tutaj powinno być już ok. Został też sprawdzony luz w przednim zawieszeniu. I ani samo zawieszenie, jak i tutaj na łożysku główki ramy nie ma żadnego luzu. Łącznie z demontażem koła, które było, gdzie było sprawdzone wyważenie koła i też tu jest wszystko w porządku. Także te stuki, które gdzieś tam czasami właściciel słyszy, to do, mogą dobiegać jedynie tutaj z zacisków e, hamulcowych, które mają delikatny luz e, na prowadnicach.
Yy, I to tyle. Yy, no i przy okazji tego wszystkiego jeszcze został wymieniony płyn hamulcowy przód, tył, bo, bo naprawdę miał już swoje lata i trzeba było to zrobić. Yy, co jeszcze? Yy, I to chyba wszystko. A, jeszcze łańcuch sprawdziłem, był ok. No i tutaj patrzyłem przy tych pracach, że wypadałoby wymienić filtr powietrza, bo już jest troszkę brudnawy. Także to tyle. Jeszcze zobaczymy, jak ona zimna pali, bo, bo wczoraj e, po synchronizacji już piec nie zdążył ostyc, ostygnąć i, i nie sprawdziliśmy tego. Zobaczymy. Na dworze jest trzydzieści stopni. Spróbujemy ją bez ssania tutaj dźwignąć. Zobaczymy. A może by się ssanko przydało, ale, ale to tak nie wiadomo, ile tego ssania dać. Czy troszkę, czy, czy całe, żeby jej nie zalać, bo, bo jest naprawdę gorąco na dworze. Silniczek suchy, czyściutki, także wszystko ładnie, ok. No i to tyle, także motocykl gotowy do odbioru i, i wszystko w temacie. Trzymajcie się i do następnego motocykla na warsztacie.